Is This Love by Bob Marley. Patrzymy dziś sobie na tę piosenkę. Zwrócimy uwagę na trzy elementy. Trzy rzeczy skupią naszą uwagę dzisiaj. Jeden czasownik, jeden rzeczownik i co tam jeszcze? I e, trochę idiomów. E, więc za chwilę będziemy sobie rozmawiać e, o tekście piosenki Is This Love? Mm, mówiłam wam, że nie do końca jest romantyczna, bo właśnie no są takie przesłanki, aby twierdzić, że ta piosenka jest pełna właśnie wątpliwości i poczytajcie o tym, jeśli macie ochotę, to będzie bardzo fajne ćwiczenie też. Trochę czytania nigdy nie zaszkodzi. Każdy rodzaj, wiecie, umiejętności trzeba w sobie praktykować. I słuchanie, i czytanie, i pisanie, ale jednak przede wszystkim mówienie. Ale poczytajcie, poczytajcie, a potem sobie opowiedzcie na głos to, co się, to, czego się dowiedzieliście na temat Boba Marleya i na temat piosenki Is This Love? Dzisiaj będziemy rozmawiać, e, cześć, dzisiaj będziemy rozmawiać o e, trzech rzeczach. Pierwszą z nich jest czasownik treat i tu sobie powiemy e, kilka jego znaczeń, bo jest aż pięć, ale nawet jest więcej, ale wybrałam pięć takich, które się najczęściej nam pojawiają i najbardziej są nam potrzebne na co dzień w zwykłym, codziennym komunikowaniu się e, z ludźmi, ze światem. E, Następnie popatrzymy sobie na rzeczownik roof i przeanalizujemy trzy fajne idiomy, też takie codzienne, przydatne, bardzo często słyszą, słyszane przez nas i nawet wydaje mi się, że nie zdajemy sobie sprawy, że to są w ogóle idiomy, tylko po prostu takie zwroty naturalne i takie same są w polskim, więc będzie bardzo przyjemnie. A następnie spojrzymy sobie na rzeczownik shelter i porozmawiamy o trzech, a nawet czterech, o czterech znaczeniach słówka shelter. Na sam koniec powtórzymy kilka zdań na głos. Myślę, że w trakcie też będziemy... Na koniec. Na koniec zbierzemy kilka zdań do powtarzania na głos. E, tutaj wszystko jest po polsku, żeby sobie to dobrze wszystko zrozumieć, zapamiętać, przerobić właśnie na polski, e, bo czasami to jest po prostu potrzebne. Jeśli sobie tak na przykład, no to, to jest bardzo powszechne i cały czas to słyszę, nie chcę myśleć po, nie chcę myśleć po polsku, nie chcę tłumaczyć w głowie. Mm, więc będziesz tłumaczyć w głowie, dopóki nie nabierzesz płynności w tym, to znaczy nie nabierzesz tempa, że to tłumaczenie w głowie będzie się działo tak szybko, że nie będziesz już tego zauważać. Natomiast na początku, jeśli nie masz jeszcze tej wprawy, a nie masz w mówieniu po angielsku, bo tu jesteśmy po to, żeby jej nabierać, no to to będzie trwało, będzie trwało dłużej, będziesz mieć wrażenie nawet, że jest regres, bo coś tam gadałam, ale było, a teraz wszystko tak myślę, analizuję, zastanawiam się i tłumaczę. Trzeba tłumaczyć. Wiecie, są takie badania, które pokazują, jest o tym odcinek jakiś, są badania, które pokazują, że nawet osoby dwujęzyczne, takie wiecie, że od dziecka się uczyły dwóch, umiały po prostu tak z domu dwa języki, to jednak ten język, którego uczyła matka, albo ten język, który po prostu przeważał jednak w komunikacji, bo na przykład był w szkole też, nie tylko w domu, To zawsze to jest ten język wyjściowy i to jest ten język, w którym myślimy. I też jeśli myślisz, bo martwisz się, że nie możesz się do, tak dobrze mm, express yourself, tak wyrazić siebie nie możesz po angielsku i tylko polski potrzebujesz do tego i nie znasz takich słów i nie da się tego przetłumaczyć, żeby siebie wyrazić tak samo jak po polsku. To nie mylisz się, to też jest normalne. Tak będzie zawsze. Dlatego na przykład wcale nie jest dobrze przeprowadzać terapię swoją jakąś z psychologiem, z terapeutą w języku obcym, bo nie wyrazisz siebie tak dobrze jak w swoim języku ojczystym. Więc już przestajmy się tym wszystkim zamartwiać, tym myśleniem po polsku, tym akcentem polskim i tym, że się nie mogę wyrazić w innym języku niż w polskim. To wszystko trzeba zaakceptować, bo to po prostu to możemy poprawić, możemy to przyspieszyć, możemy nabrać więcej słownictwa i żeby jeszcze lepiej się wyrażać, ale tak jak w języku swoim rodzimym ojczystym, to się nie wyrazisz nigdy w żadnym języku. I to robią, i tak, ta, tak to wygląda również u osób dwujęzycznych. Jeden język zawsze odrobinę przeważa i wtedy ten język jest tym, tym wybieranym głównie po prostu. Zanim przejdziemy do tych rzeczy, o których Wam wymieniłam, że będziemy mówić, to tylko szybciutko wspomnę o wyzwaniu Powiedz Coś. Jest to wyzwanie językowe, które trwa pięć tygodni. Już zostały tylko dwa tak naprawdę, bo w ten piątek, już jutro, wysyłam zadanie numer cztery z pięciu. Nie jest za późno, żeby dołączyć. Dostaniesz wszystkie poprzednie zadania i możesz wszystkie poprzednie nagrania nagrać i wysłać do mnie. Bo właśnie zdradzam, że nagrywacie się, mówicie po angielsku, nagrywacie się i wysyłacie to do mnie. Ja Wam potem coś na to zawsze zareaguję, odpowiem i pomogę. Więc zachęcam bardzo gorąco, weźcie udział, bo to jest takie wyzwanie, które przyciśnie Was troszeczkę, będzie takim um, wsparciem dla Was, żeby zacząć mówić, żeby jednak wziąć ten telefon, nagrać się, nie bać się i wysłać to do, do kogoś obcego. No to, to może być fajne. Oczywiście Wasze nagrania są ze mną bezpieczne, ja ich tutaj nigdzie nie udostępniam, więc zachęcam. I co jeszcze? Na stronie powiedz coś kropka p l możecie przeczytać więcej o tym wyzwaniu, jak również o kursie mówienia po angielsku, bo już wreszcie jest dostępny i można sobie kupić kurs mówienia po angielsku. Jest to kurs, tak jak nazwa wskazuje, mówienia, czyli ćwiczycie tam właśnie mówienie, komunikowanie się, dużo trzeba mówić na głos, dużo trzeba powtarzać, są dyktanda, też trzeba się nagrywać i wysyłać do mnie. Ale to, co jest w kursie, to sobie możecie spokojnie poczytać na powiedz coś kropka p l. Powiem Wam tylko, że cena tego kursu jest obecnie obniżona i tak zostanie przynajmniej do dziesiątego października. Może to mm, trochę przedłużymy, zobaczymy. Natomiast cena jest teraz znacznie obniżona i niższa nie będzie na pewno.
I co jeszcze chcę powiedzieć, to to, że jeżeli się okaże po zakupie, że ten kurs jednak zawiera nie to, czego się spodziewaliście, to możecie go zwrócić bez żadnych problemów, bez żadnych, nie wiem, wątpliwości, nie wiem. Możecie zwrócić kurs w ciągu czternastu dni. Więc zapraszam, zapoznajcie się jednak z tą stroną powiedz coś kropka p l, żeby właśnie, dlatego że mi zależy na tym, żeby po prostu kurs kupowały osoby, dla których on jest przeznaczony, osoby z blokadami językowymi, które chcą zacząć mówić po angielsku, poznać nowe zwroty, takie życiowe, codzienne, żeby móc swobodnie i szybko reagować. Więc jeśli ktoś myśli sobie na przykład, że to jest kurs językowy, że się będziemy tam uczyć gramatyki czy słownictwa, no to nie. Słownictwa tak, zwrotów całych, jak najbardziej, takich, wiecie, funkcjonalnych, takich reakcji językowych. Natomiast nie uczymy się tam działów tematycznych, nie przechodzimy przez gramatykę, nic z tych rzeczy tam się nie odbywa, tam się mówi. Tam się bardzo dużo mówi w tym kursie. Powiedz coś kropka p l. A teraz przejdźmy wreszcie już do czasownika treat. Bo przecież Bob Marley śpiewa tak. I wanna love you and treat you right. I wanna love you every day and every night. Tekstu jest bardzo mało w tej piosence, szczerze mówiąc, dlatego właśnie postanowiłam skupić się na pojedynczych słowach i rozbudować tę lekcję, ten odcinek podcastu o, o właśnie rozszerzenie tych, tych pojedynczych rzeczy, bo samych zwrotów jest tutaj bardzo mało i w zasadzie jest to wszystko takie samowyjaśniające się, więc nie ma co dużo tłumaczyć. Ale treat jest na tyle ciekawy i ma tak dużo znaczeń, że się nad nim dzisiaj pochylimy. W odcinku posłuchacie, odcinek sto sześćdziesiąt dwa, posłuchacie sobie tego wszystkiego po angielsku, poćwiczycie tam na głos, bardzo wiele zdań, dwanaście zdań ćwiczycie, powtarzacie na głos po mnie z pamięci, ćwiczycie pamięć krótkotrwałą, bo to, to, to jest tajna broń poliglotów, czyli bardzo dobrze wytrenowana pamięć krótkotrwała. Ona wspaniale wspomaga naukę języków obcych, dlatego właśnie w ten sposób ćwiczycie w podcaście. A my tutaj dziś sobie pomalutku przeanalizujemy te znaczenia czasownika treat. Więc po pierwsze, to jest po prostu traktować, um, tak jak po polsku, to behave in a particular way towards somebody or something, czyli zachowywać się w odpowiedni, specyficzny, konkretny sposób wobec kogoś lub czegoś. I teraz możecie traktować kogoś z czymś, jakby with respect, traktować kogoś z szacunkiem na przykład. Um, she treated us with respect. Możecie traktować kogoś na przykład równo, sprawiedliwie. You, you, maybe you would like to be treated equally when you are hunting for job. <clears throat> Następnie możecie traktować kogoś jak coś.
Na przykład traktować kogoś jak służącego, albo traktować kogoś jak dziecko, traktować kogoś jak złodzieja. E, to będzie albo like, albo as. Tu możecie sobie to stosować wymiennie. E, w ogóle muszę zrobić odcinek o tym like, bo czasami nie możecie tego stosować wymiennie. Sobie tylko zanotuję, żeby nie zapomnieć kiedyś tam. E, natomiast tak, my sister treats me like a child, or my sister treats me as a child. He was treated as a thief. Można już powtarzać, a nie szkodzi, a pewnie, że tak, jak najbardziej. Powtarzajcie na głos, ile wlezie, ile się da. Drugie znaczenie czasownika treat to jest to consider, czyli yy, po prostu też traktować, tak? My po polsku też używamy do tego jednego czasownika, na przykład I decided to treat it as an adventure. Postanowiłem traktować to yy, jako mm, przygodę, a nie jako, nie wiem, problem. Niech to będzie moją przygodą. Tak sobie postanowiłam, że będę to w ten sposób uważać, odbierać to będę w ten sposób. Treat. Uh, treat this as an adventure. Treat it as an... Treat it as a prize. Nie wiem, cokolwiek. Trzecie znaczenie czasownika treat, e, czyli po prostu traktować jakiś temat w jakiś sposób możemy, e, czyli go w ten sposób na przykład omówić, przedyskutować, e, w dokładny sposób coś przedyskutować na przykład. E, potraktujemy ten temat poważnie. E, we will treat this topic seriously. Niech będzie coś takiego. Jeśli ktoś z Was tutaj e, obecnych ze mną na żywo ma ochotę, albo nie na żywo, na przykład później napisać jakieś zdanie przykładowe, które się w głowie Wam wytworzyło z tym czasownikiem treat lub z późniejszymi słowami, o których będziemy mówić zaraz, to napiszcie w komentarzu i powiedzcie na głos. Nigdy nie za dużo. Treat. Trzecie, czwarte już, czwarte znaczenie czasownika treat to będzie leczyć, czyli dawać komuś jakieś medyczne, wiecie, mm, nie wiem, no nie tylko leki, ale też jakiegoś rodzaju może zabiegi. O, właśnie, przecież zabieg to właśnie treatment, zabieg medyczny, treatment. A zatem zobaczmy jakieś przykłady. She's being treated for cancer, albo the hospital treats hundreds of people daily, leczy setki ludzi dziennie. She needs to be treated in hospital, wymaga leczenia szpitalnego. E, świetnie. A więc macie to, leczenie. Leczenie kogoś, leczenie jakiejś choroby, jakiejś przypadłości, jakiegoś e, injury. Co to jest? E, nigdy nie wiem, jak przetłumaczyć słówko injury. Kto chce mi pomóc, to bardzo proszę. Zapiszcie, co to jest injury. Piątka. Piąte znaczenie czasownika injury, yy, czasownika treat i to już ostatnie, to będzie właśnie płacić za coś, za co na co dzień normalnie się nie płaci. Czyli coś, co ma sprawić komuś lub tobie samemu, samej przyjemność, coś, co zazwyczaj sobie nie pozwalasz na to. I to będzie taki przykład.
She treated herself to dinner on the town. Or I'm going to treat myself to a new dress. To a new dress. I'm going to treat myself to a nice dress. Let me treat you to a drink. Let me treat you to a drink. Pozwól, że postawię ci drinka po prostu. Mm, zaszaleję, kupię sobie nową sukienkę. Mm. To zupełnie inne znaczenie. Te pierwsze trzy były tak bardzo do siebie podobne. Tak samo je tłumaczymy. Zranienie, injury, tak. Chyba tak. Uraz, uraz w ogóle jakiś e, w wypadku na przykład. Ale ciężkie tematy dziś. Um, a potem leczenie, a potem jeszcze się pojawiło to właśnie płacenie za coś, za co zazwyczaj, na co zazwyczaj sobie nie pozwalamy. My treat, ja stawiam. Dokładnie, tak jest. Ja stawiam, ja płacę. To będzie... E, Wiecie, ja ym, na przykład ym, do zapamiętywania takich rzeczy używałam i używam dalej, codziennie poznaję nowe słowa i zwroty różnych mnemotechnik, więc to sobie lubię czasami tak bez sensu przetłumaczyć na polski, tak, że na przykład to będzie moje traktowanie. Ja cię potraktuję i ja ci postawię to. Ja lubię tak robić, ale wiem, że może to powodować e, zamęt, więc nie, nie mówię, że to jest jedyna słuszna. Każdy robi tak, jak działa u niego. Mi pasuje czasami takie awkward translation, e, które pozwala mi właśnie wbrew pozorom zapamiętać poprawnie to znaczenie. Super. Następne kilka linijek piosenki potem nadeszło i to ostatnie kilka linijek, bo tam jest bardzo mało tekstu, już mówiłam. Cały czas jest po prostu is this love, is this love. We'll be together with a roof right over our heads, our heads. O tym nie powiedziałam, ale mówię to praktycznie w każdym odcinku e, z piosenką, w którym pojawia się słówko a, czyli nasze, naszymi głowami, nad naszymi głowami. Nie wymawiacie tego our, our, tylko właśnie po prostu długie a. Our heads. Tak jak w piosence A house in the middle of a street, a nie our house in the middle of our street. Nikt tam tak nie śpiewa. Jasne, że będziecie to zrozumieni, nie, nie budujcie sobie blokady na tej bazie, <laughs> ale pamiętajcie, że poprawna wymowa pozwala wam lepiej też rozumieć to, co słyszycie. Tak? Czyli piosenka A house in the middle of a street. Muszę się jakoś pohamować. Ale ciężko mówić tekst piosenki i go nie zanucić, czy nie? Um, będziecie rozumieć już teraz, że to jest piosenka o naszym domu na środku naszej ulicy. E, więc po to też musimy tą wymowę dobrze rozumieć, nie tylko po to, żeby ją dobrze stosować, ale też dobrze właśnie słyszeć. Of my single bed, we'll share the, sh- we'll share, we'll share, this is taki tongue twister, we'll share the shelter of, a of my single bed. We'll share the same room. Is this love that I'm feeling? A roof right over our heads, czyli dach Dokładnie na, zaraz ponad naszymi głowami. Popatrzmy na trzy idiomy ze słówkiem roof. E, napiję się herbatki, a wy mi powiedzcie, czy znacie jakieś fajne wyrażenia, jakieś zwroty ze słowem roof? Czy może kojarzycie coś? Żyć pod jednym dachem, być pod jednym dachem, mieszkać pod jednym dachem. Hmm, co jeszcze? Mieć dach nad głową przecież, mieć dach nad głową. A także jeden, którego nie umiem przetłumaczyć na polski. To mi może pomożecie. Napiszcie, jak powiedzieć żyć pod jednym dachem. Um, albo mieć dach nad głową. Prostsze niż myślicie, nie bójcie się, piszcie śmiało, bo to w ogóle nie jest nic takiego szokującego. E, powiem jeden szokujący może idiom, którego po prostu nie wiem, jak przetłumaczyć. W tym czasie napiszcie mi to, co prosiłam. E, a teraz popatrzmy na to. To go through the roof. To go through the roof. The prices. Recently, unfortunately, they have gone through the roof. What does this mean? You can, you can guess the meaning from the context and from my intonation. There, the prices of many products, unfortunately, recently have gone through the roof. What does it mean? To znaczy, że te ceny różnych produktów niestety ostatnio bardzo wzrosły. Wzrosły szybko i wzrosły bardzo znacząco. E, choć ostatnio jak byłam na zakupach, to stwierdziłam, że dużo kupiłam za tak niedużo pieniędzy. Nie wiem, czasami tą inflację bardzo widać, a czasami nie. Poszło ostro w górę. Tak, Justyna, super. E, ceny poszły mocno w górę. No nie wiem, też sobie oczywiście staram się jakoś to zapamiętać, wyobrażając sobie, że te ceny wystrzeliły, wiecie, pod sufit, przebiły dach i jeszcze lecą do góry wyżej. Bardzo szybko rosną i bardzo mocno. Um, tak jest. A więc the prices of many products have gone through the roof recently. A teraz popatrzmy, jak powiedzieć mieć dach nad głową. No nie będzie tutaj wielkiego szoku, jeśli powiem wam, że to jest po prostu to have a roof over your head. To have a roof over your head. I don't need much, a roof over my head. Skrócę to zdanie, bo tam jeszcze wymieniam trzy inne rzeczy, czy dwie, ale niech wystarczy to. I don't need much, a roof over my head. And I'm happy. And I'm safe. Trzecie zna-, trzeci idiom ze słówkiem roof to będzie żyć pod jednym dachem, to może albo mm, pod tym samym dachem. I po angielsku też macie dwie wersje, czyli under one roof or under the same roof. Under one roof. She said she couldn't live under the same roof as you anymore. She said she couldn't live under the same roof or under one roof with you. I can't imagine us living under the same roof. Under one roof.
To były trzy idiomy z, z rzeczownikiem roof i teraz został nam jeszcze jeden rzeczownik do takiej krótkiej analizy, a mianowicie rzeczownik shelter. Shelter. Mamy trzy znaczenia, cztery znaczenia tego rzeczownika. To jest też um, czasownik, ale my patrzymy na to słówko pod kątem um, jako, jako rzeczownika. W piosence Bob śpiewa We'll share the shelter. Będziemy dzielić to samo schronienie, będziemy w tym samym, pod tym samym dachem mieszkać. E, a więc po pierwsze, e, shelter jest po prostu faktem posiadania miejsca do życia, miejsca do przebywania, miejsca, które jest e, bezpieczne. I to jest takie szerokie znaczenie, e, jako po prostu mm, podstawowa potrzeba człowieka. A więc macie tutaj shelter jako schronienie, generalnie takie bardzo ogólne stwierdzenie. Nie jest taki fizyczny obiekt, ale chodzi o to, że to jest podstawowa potrzeba człowieka. Jedzenie, picie, ubranie i schronienie. A zatem mamy takie zdanie: All of us humans need food, clothing and shelter. Shelter. Shelter, shelter. Możecie sobie to R wymówić, a co tam? Możecie, nie musicie. Nie martwcie się tak bardzo akcentami. Po drugie, shelter is protection from rain, danger, attack, jakiekolwiek, wiecie, niebezpieczeństwa, pogoda zła. To przed takimi rzeczami też potrzebujemy schronienia. To już nie tak, nie tak patrzymy na to e, szeroko, ale już tak po prostu, wiecie, bardziej e, fizycznie e, schronienie. We need to find a shelter because the storm is coming. I też takie schronisko górskie to też jest mountain shelter, bo chronicie właśnie przed pogodą, przed deszczem, przed nie wiem czym tam, zwierzętami. E, no pewnie, że tak, w górach różne rzeczy się zdarzają. Po trzecie, shelter to jest też taka yy, konstrukcja po prostu zbudowana specjalnie po to, żeby chronić nas przed różnymi atakami. I tak macie na przykład air raid shelter, to w kontekście Ukrainy wojny możemy rozmawiać o takim słownictwie, bomb shelter oraz emergency shelter, coś na prędce skonstruowanego, żeby uchronić ludzi przed niebezpieczeństwem, makeshift shelter. Makeshift to jest fajne słówko, które dodajecie do określenia jakiegoś rzeczownika, a oznacza ono, że coś jest rozwiązaniem prowizorycznym. Makeshift solution, makeshift shelter. Jak wiecie, często te makeshift solutions są ostatecznie na stałe. Tak jak na przykład u mnie w domu dużo jest takich rzeczy, które miały być na chwilę, a zostały na dłużej. Czwartym znaczeniem shelter jest po prostu budynek, który został stworzony przez najczęściej jakąś organizację charytatywną na przykład. I to miejsce jest stworzone po to, by chronić ludzi, którzy w nim mają mieszkać, ludzi, którym jest pod górkę, na przykład ludzi bezdomnych, albo kobiety samotne, które uciekły z domu, albo mężczyzn, którzy uciekli z domu z dzieckiem. Też chyba, nie wiem, nie słyszałam, ale Na pewno to się zdarza, ale nie słyszałam o takich domach samotnych ojców, a są domy samotnych matek. I to właśnie są shelters. I tak samo dla zwierząt mamy właśnie animal shelter, dog shelter e, i, i tyle. I oto właśnie było e, ostatnie znaczenie ostatniego słowa, o którym dziś rozmawiamy. Powtórzmy jeszcze kilka zdań na głos, poćwiczmy tą pamięć naszą krótkotrwałą. Utrzymaj to zdanie w głowie na sekundę i wypuść z siebie, powiedz to na głos. She treated us with respect. She treated us with respect. My older sister treats me like a child. My older sister treats me like a child. I'm going to treat myself to a new dress. I'm going to treat myself to a new dress. The prices have gone through the roof. The prices have gone through the roof. To live under the same roof. To live under the same roof. A makeshift shelter. To już nie zdanie, ale tylko po prostu kolokacja. Makeshift shelter, shelter oraz dog shelter, mountain shelter, bomb shelter, emergency shelter i tak dalej. To wszystko ode mnie. Jeszcze raz zapraszam do wysłuchania odcinek sto sześćdziesiąt dwa. Tam, gdzie on jest dostępny, czyli na przykład na mojej stronie teacherola kropka com slash sto sześćdziesiąt dwa, pobierzcie sobie kartę pracy. A żeby teraz te wszystkie zdania potłumaczyć sobie na angielski. Oni nie mogą żyć ze sobą pod jednym dachem. I tak dalej, i tak dalej. Bo wtedy będziecie ćwiczyć już coś innego. Wtedy ćwiczycie konstruowanie tego zdania, e, gramatykę tego zdania, ale przede wszystkim powracacie pamięcią do zdań, które powtarzaliście na głos. Więc to nie jest coś całkiem z czapy, że ja teraz każę jakieś zdania budować i to będzie takie mozolne i trudne. Zobaczycie, z jaką to przyjdzie łatwością, o ile faktycznie powtarzacie zdania na głos po mnie, mówicie je do siebie na głos, budujecie do tego jeszcze jakieś swoje przeróbki. Nie trzeba robić dużo z tym zdaniem. Wystarczy to zdanie, które usłyszysz, zmienić minimalnie. E, czyli na przykład zamiast they, they will never live under one roof, na nie wiem, e, she will never live under the same roof as he. I tak dalej. Wystarczy zrobić małą zmianę, a to zdanie się zapamięta jeszcze lepiej, jeszcze lepiej. E, więc proszę bardzo, karty pracy pobieramy i ćwiczymy. Kto jest w newsletterze, to już ją dostał dawno, to znaczy wczoraj e, i ma, pobiera i e, uzupełnia te karty pracy. I zapraszam oczywiście jeszcze raz na powiedz coś kropka p l. Tam można zapisać się na wyzwanie Powiedz coś. Jutro będzie kolejne zadanie. Jeśli się teraz zapiszesz, jutro dostaniesz to czwarte zadanie i trzy poprzednie. I zacznijmy już mówić po angielsku swobodnie. Dzięki, do zobaczenia, pa pa.